Zapalisz? No. No to powiedz mi, przyjacielu, jaki tak naprawdę był twój szef, generał Fieldorf?
Ja go nie znam, nie wiem, kto to jest.
Nie pierdol, synu. Wiemy, że byłeś w jego obstawie, jak był szefem K D W. Mam cię przepuścić przez mokry karcer? Mam ci wyrwać parę paznokci?
Ja go prawie nie znałem. Przecież on generał, ja zwykły kapral podchorąży. Zresztą obowiązywały zasady konspiracji.
Napiszesz wszystko, co o nim wiesz. Własnoręcznie.
Nic więcej nie pamiętam.
To kurwa sobie przypomnisz! Ze szczegółami, rozumiesz?
Dowodził największymi akcjami bojowymi w czasie całej okupacji. Niemcy bali się go jak ognia. To prawdziwy bohater.
Mógłbym cię taki jebnąć, żeby ci świeczki w oczach stanęły. Ale młody jesteś, prawiczek. Więc ci coś wyjaśnię. Im większy on bohater, tym mniej go ludowa Polska potrzebuje, rozumiesz? Teraz jest spokój. Nie potrzebujemy bohaterów. Potrzebujemy nauczycieli, lekarzy i rolników.
On mówił to samo.
Kto?
Generał Fieldorf. Mówił, żebym poszedł na studia, zdobył zawód, ożenił się. Ale nie miał racji.
Bo?
Bo właśnie teraz trzeba takich bohaterów jak on. Żeby to wasze komunistyczne ścierwo zetrzeć z powierzchni ziemi. Lekarze, inżynierowie, rolnicy tego nie zrobią. Z sowiecką zarazą trzeba walczyć do końca. Zwłaszcza z takimi sowieckimi sługusami jak pan.
Wiesz, co my z takimi bohaterami jak ty robimy?
Nigdy nas nie pokonacie.